Myśmy rozpoczęli rozmowy rok temu z, w temacie pod tytułem ewentualny sponsoring grupy Żywiec S A w piłkę. Te rozmowy trwały troszkę, dlatego że pamiętajcie o tym, że branża piwna jest bardzo istotnym sponsorem poszczególnych klubów piłkarskich. I to wszystko jedno, czy to jest z grupy Żywiec S A, czy to jest z któregoś innego, czy dużych, czy nawet tych, tych korporacji piwnych, czy też nawet z małych browarów. Myśmy musieli wewnętrznie rozstrzygnąć wiele problemów, które zabezpieczą kluby przed ewentualnymi negatywnymi następstwami takiego sponsoringu. Dopuszczenie do sponsorowania całej ligi podmiot, który, który jest istotnym podmiotem albo którego konkurenci są istotnym podmiotem klubów, musiało być poprzedzone szczegółowymi zapisami, szczegółowymi rozmowami z, nie tylko z klubami, ale i również z, ze sponsorami tych klubów. Myśmy rozmawiali zarówno z Carlsbergem, jak i z Van Purem, z kampanią piwowarską. Patrzyliśmy, jak oni zapatrują się na fakt, że Warka zostanie sponsorem oficjalnym Ekstraklasy i czy ten fakt nie spowoduje, że oni w przyszłości albo się cofną ze swoim sponsoringiem w stosunku do klubów, gdzie w tej chwili są zaangażowani, albo zmniejszą ten sponsoring. Dopiero kiedy uzyskaliśmy pewność, że, że tak naprawdę przyjęcie czy podpisanie umowy z Warką nie będzie miało negatywnego oddziaływania na klubów, zdecydowaliśmy się na ten krok. Ja osobiście jestem przekonany, że od nowego sezonu liga wystartuje z, nie tylko ze sponsorem oficjalnym, ale również ze sponsorem tytularnym.